Puławska Biblioteka Miejska zaprasza wszystkich mieszkańców miasta i okolic na wernisaż interesującej wystawy. Miłośnicy sztuki będą mieli okazję oglądać pracę Marcina Yperyta Przydatka, członka Kazimierskiej Konfraterni Sztuki. Jak podkreślają w zaproszeniu organizatorzy wydarzenia, jedną z ważnych form wyrazu stosowanych przez artystę jest malowanie herbatą, ziołami i kawą.
W poniedziałek 11 września o godzinie 17 zapraszamy na wernisaż Marcina Yperyta Przydatka. Marcin Yperyt Przydatek jest puławianinem na stałe mieszkającym w Szczecinie, który jest członkiem Kazimierskiej Konfraterni Sztuki. Jego prace znajdują się w zbiorach prywatnych, ale także za granicą, m.in. w Anglii, Francji, USA czy Holandii. Jest to bardzo oryginalny twórca, tworzy na korze drzew, maluje na kamieniach, zajmuje się techniką odpryskowo-klejową, jak również jedną z jego pasji jest malowanie herbatą, kawą oraz wywarami z ziół. I właśnie w ten unikalny sposób prace powstające będą zaprezentowane na holu wystawienniczym Mediateki przy ulicy Wojska Polskiego 2. Będą to prace przede wszystkim ukazujące zabytki, a także walory przyrodnicze naszego miasta. Serdecznie zapraszam.
Wernisaż prac Marcina Yperyta Przydatka zaplanowano w budynku Mediateki w poniedziałek 11 września o godzinie 17.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.